Zadanie trzydzieste czwarte. W roku dwa tysiące szesnastym na uroczystości urodzinowej ktoś zapytał jubilata, który obchodzi urodziny. Jubilat odpowiedział: jeśli mój wiek sprzed trzydziestu sześciu lat pomnożysz przez mój wiek za pięćdziesiąt pięć lat, to otrzymasz rok mojego urodzenia. Oblicz, ile lat ma ten jubilat. No to dobra, wiemy, że jest dwa tysiące szesnasty rok. Teraz tak, wiemy, mm, oznaczmy sobie, zróbmy jakieś założenia. Oczywiście x to będzie wiek teraz, a y zrobimy rok urodzenia. Ok, mamy rok urodzenia. No to w takim razie, co, my, co nam tu mówi? Że wiek teraz, jeśli mój wiek sprzed trzydziestu sześciu lat, no to x jest wiekiem teraz, no to trzydzieści sześć lat temu to było x odjąć trzydzieści sześć. Pomnożysz przez mój wiek za pięćdziesiąt pięć lat, czyli x plus pięćdziesiąt pięć, to otrzymasz rok mojego urodzenia. No to rok mojego urodzenia to jest dwa tysiące szesnasty. Odjąć x i okazuje się, że y wcale nie potrzebowaliśmy. No dobra, a teraz mamy równanie, pewnie kwadratowe. Wymnażamy, robimy i działamy. Dobra, x razy x, x kwadrat plus pięćdziesiąt pięć x, odjąć trzydzieści sześć x, no i odjąć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Bo trzydzieści sześć, trzydzieści sześć razy pięćdziesiąt pięć to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Przenoszę jeszcze to minus dwa tysiące szesnaście i plus jeszcze x i wszystko do zera, tak jak na maturzystów przystało. No to dobra, no to co my tu mamy? pięćdziesiąt pięć odjąć trzydzieści sześć i jeszcze plus x, no to będzie pięćdziesiąt sześć odjąć trzydzieści sześć, to jest po prostu dwadzieścia xów. I tu co będziemy mieć? Minus trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Mm, nie oszczędzali nam tych liczb. No dobra, no to lecimy z deltą w takim razie. Mm, dwadzieścia razy dwadzieścia yy, to będzie czterysta jako b kwadrat. Na pewno odjąć cztery. Na pewno razy jeden, no to luzik. Na pewno razy minus trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no to na pewno będzie plus. I muszę to napisać. No dobra, no to teraz to trzeba tylko wymnożyć, no to mamy czterysta, przepisuję. Później będzie mm, milusia piętnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery. No i razem nam to daje szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery. I teraz werble proszę. Pierwiastek z delty, wam powiem, że akurat wychodzi. I to jest sto dwadzieścia osiem. Dobra, jesteśmy w domu. Szukamy x, no to x jeden, no to minus b, no to będzie minus dwadzieścia. Odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, czy przez dwa.
No to lecimy. No to co? Minus sto czterdzieści osiem na dwa to jest minus siedemdziesiąt cztery. No i x dwa to jest minus dwadzieścia plus sto dwadzieścia osiem na dwa, no to to jest sto osiem na dwa, czyli pięćdziesiąt cztery. No i wychodzi na to, słuchajcie, x był wiek teraz. No nie sądzę, żeby on mógł mieć wiek ujemny. No to dziedzinę warto też zapisać. Dziedzina x większe od zera. No to to odpada. No to wiek jest pięćdziesiąt cztery. No i to mieliśmy zrobić, bo to jest właśnie oblicz, ile lat ma ten jubilat. No i mamy odpowiedź pięćdziesiąt cztery.